Papież Franciszek, głowa Kościoła katolickiego, niedawno podzielił się swoimi przemyśleniami na temat przyszłości wiernych w czasach ostatecznych. Jego słowa wywołały poruszenie wśród katolików na całym świecie, skłaniając do refleksji nad rolą wiary w obliczu globalnych wyzwań. Według papieża wiara będzie kluczowym elementem w nadchodzących czasach. Podkreśla on, że katolicy powinni być przygotowani na trudności, ale jednocześnie pełni nadziei. Franciszek zachęca do pogłębiania relacji z Bogiem i bliźnimi. W swoim przesłaniu papież zwraca uwagę na znaczenie wspólnoty. Podkreśla, że w trudnych czasach wierni powinni jednoczyć się i wspierać nawzajem. Kościół ma być miejscem schronienia i umocnienia dla wszystkich potrzebujących. Franciszek porusza również temat odpowiedzialności za środowisko. Według niego troska o planetę jest nieodłącznym elementem wiary katolickiej. Papież wzywa do działań na rzecz ochrony Ziemi jako Bożego daru dla ludzkości. W kontekście czasów ostatecznych papież mówi o potrzebie czujności duchowej. Zachęca wiernych do regularnej modlitwy i medytacji nad Pismem Świętym. To ma pomóc w rozpoznawaniu znaków czasu i podejmowaniu właściwych decyzji. Franciszek podkreśla również rolę miłosierdzia w życiu katolików. Według niego praktykowanie miłości bliźniego będzie kluczowe w obliczu nadchodzących wyzwań. Papież zachęca do konkretnych działań na rzecz potrzebujących. W swoim przesłaniu głowa Kościoła zwraca uwagę na potrzebę dialogu międzyreligijnego. Podkreśla, że w czasach niepewności ważne jest budowanie mostów między różnymi wyznaniami. To ma służyć pokojowi i wzajemnemu zrozumieniu. Papież Franciszek mówi także o roli młodych katolików w kształtowaniu przyszłości Kościoła. Zachęca ich do aktywnego zaangażowania w życie wspólnot i podejmowania inicjatyw na rzecz sprawiedliwości społecznej. W kontekście czasów ostatecznych Franciszek podkreśla znaczenie nadziei. Przypomina, że chrześcijaństwo jest religią zmartwychwstania i nowego życia. Zachęca wiernych do pielęgnowania tej nadziei nawet w obliczu trudności. Papież kończy swoje przesłanie wezwaniem do jedności i solidarności. Podkreśla, że wspólnota wiary jest siłą Kościoła w czasach próby. Zachęca katolików do wzajemnego wsparcia i dawania świadectwa miłości Chrystusa w codziennym życiu. W swoim orędziu papież Franciszek porusza także kwestię technologii i jej wpływu na życie duchowe. Zwraca uwagę, że w czasach cyfryzacji wierni muszą zachować równowagę między korzystaniem z nowoczesnych narzędzi a pielęgnowaniem autentycznych relacji międzyludzkich. Franciszek podkreśla, że media społecznościowe mogą być zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem.
Z jednej strony umożliwiają szybkie rozprzestrzenianie się dobrej nowiny, z drugiej mogą prowadzić do powierzchowności w relacjach i odizolowania od rzeczywistości. Papież zachęca katolików do mądrego korzystania z technologii. Sugeruje, aby wykorzystywać ją jako narzędzie ewangelizacji i budowania wspólnoty, jednocześnie nie zapominając o wartości bezpośredniego kontaktu i osobistego świadectwa wiary. W kontekście czasów ostatecznych Franciszek mówi o potrzebie rozeznawania. Podkreśla, że wierni muszą być czujni i umieć odróżniać prawdę od fałszu, szczególnie w świecie przepełnionym dezinformacją i fake newsami. Papież zwraca uwagę na rolę edukacji w przygotowaniu katolików na wyzwania przyszłości. Zachęca do ciągłego pogłębiania wiedzy religijnej, ale także do rozwoju intelektualnego w innych dziedzinach, co pomoże w lepszym rozumieniu świata. Franciszek podkreśla znaczenie rodziny jako podstawowej komórki społecznej i Kościoła. W obliczu czasów ostatecznych rodzina ma być ostoją wiary, miejscem przekazywania wartości i wzajemnego wsparcia w trudnościach. Papież mówi także o potrzebie nawrócenia ekologicznego. Według niego troska o środowisko jest integralną częścią katolickiej wiary i przygotowania na czasy ostateczne. Zachęca do zmiany stylu życia na bardziej zrównoważony. W swoim przesłaniu Franciszek porusza temat sprawiedliwości społecznej. Podkreśla, że w obliczu końca czasów katolicy powinni jeszcze bardziej angażować się w walkę z ubóstwem, nierównościami i wszelkimi formami wykluczenia. Papież zwraca uwagę na potrzebę pokuty i pojednania. Zachęca wiernych do regularnego korzystania z sakramentu spowiedzi, który ma pomagać w duchowym oczyszczeniu i przygotowaniu na spotkanie z Bogiem. Franciszek kończy tę część swojego orędzia, przypominając o uniwersalnym powołaniu do świętości. Podkreśla, że każdy katolik, niezależnie od swojego stanu i pozycji, jest wezwany do życia w bliskości z Bogiem i dawania świadectwa wiary w codzienności. W kolejnej części swojego przesłania papież Franciszek skupia się na temacie cierpienia i jego roli w życiu chrześcijanina. Podkreśla, że w czasach ostatecznych wierni mogą doświadczać różnych form prób i przeciwności. Franciszek zachęca katolików do patrzenia na cierpienie przez pryzmat wiary. Przypomina, że Chrystus również cierpiał i że poprzez swój krzyż nadał sens ludzkiemu cierpieniu. Papież podkreśla, że nie należy szukać cierpienia, ale gdy ono przychodzi, trzeba je przyjąć z godnością. W kontekście czasów ostatecznych papież mówi o potrzebie solidarności z cierpiącymi.
Zachęca wiernych do konkretnych działań na rzecz chorych, ubogich i prześladowanych. Podkreśla, że służba potrzebującym jest formą przygotowania na przyjście Chrystusa. Franciszek porusza również temat prześladowań religijnych. Zwraca uwagę, że w niektórych częściach świata katolicy doświadczają dyskryminacji i przemocy ze względu na swoją wiarę. Papież wzywa do modlitwy za prześladowanych i do działań na rzecz wolności religijnej. W swoim orędziu głowa Kościoła mówi także o potrzebie czujności duchowej. Zachęca wiernych do regularnego rachunku sumienia i pracy nad sobą. Podkreśla, że czas końca może nadejść w każdej chwili, dlatego ważne jest, by być zawsze gotowym. Papież zwraca uwagę na rolę Eucharystii w przygotowaniu na czasy ostateczne. Podkreśla, że regularne uczestnictwo we mszy świętej i adoracja Najświętszego Sakramentu umacniają wiarę i dają siłę do stawiania czoła wyzwaniom. Franciszek mówi również o znaczeniu wspólnoty parafialnej. Zachęca katolików do aktywnego udziału w życiu swoich parafii, które mają być miejscem formacji, modlitwy i wzajemnego wsparcia w obliczu trudności czasów ostatecznych. W kontekście końca czasów papież porusza temat nawrócenia. Podkreśla, że nigdy nie jest za późno na zmianę życia i powrót do Boga. Zachęca do korzystania z sakramentu pokuty i pojednania jako drogi duchowej odnowy. Franciszek zwraca uwagę na rolę Maryi w czasach ostatecznych. Przypomina o jej wstawiennictwie i opiece nad Kościołem. Zachęca wiernych do modlitwy różańcowej jako skutecznego narzędzia duchowej walki i ochrony. Papież kończy tę część swojego orędzia, podkreślając znaczenie nadziei chrześcijańskiej. Przypomina, że nawet w obliczu największych trudności wierni powinni ufać w Boże miłosierdzie i ostateczne zwycięstwo dobra nad złem. W kolejnej części swojego przesłania papież Franciszek porusza temat jedności Kościoła w obliczu czasów ostatecznych. Podkreśla, że w okresie próby szczególnie ważne jest, aby katolicy trwali w jedności, pokonując podziały i nieporozumienia. Franciszek zwraca uwagę na potrzebę dialogu wewnątrz Kościoła. Zachęca do otwartej dyskusji na trudne tematy, ale zawsze w duchu miłości i wzajemnego szacunku. Papież przypomina, że różnorodność opinii może być bogactwem, jeśli nie prowadzi do rozłamów. W kontekście czasów ostatecznych głowa Kościoła mówi o roli biskupów i kapłanów. Podkreśla ich odpowiedzialność za prowadzenie wiernych i dawanie przykładu życia zgodnego z Ewangelią.
Franciszek zachęca duchownych do bliskości z wiernymi i wrażliwości na ich potrzeby. Papież porusza również temat roli świeckich w Kościele. Podkreśla, że w obliczu wyzwań końca czasów każdy ochrzczony jest powołany do aktywnego udziału w misji Kościoła. Zachęca świeckich do odkrywania swoich charyzmatów i wykorzystywania ich dla dobra wspólnoty. Franciszek zwraca uwagę na znaczenie formacji duchowej i intelektualnej. Podkreśla, że w czasach dezinformacji i relatywizmu wierni muszą być dobrze ugruntowani w nauce Kościoła. Zachęca do studiowania Pisma Świętego i dokumentów magisterium. W swoim orędziu papież mówi także o potrzebie odnowy liturgicznej. Podkreśla, że piękno i głębia liturgii mogą być źródłem siły dla wiernych w trudnych czasach. Zachęca do aktywnego i świadomego uczestnictwa w życiu sakramentalnym Kościoła. Franciszek porusza temat ekumenizmu w kontekście czasów ostatecznych. Podkreśla, że dążenie do jedności chrześcijan jest wolą Chrystusa i ważnym znakiem dla świata. Zachęca katolików do modlitwy i działań na rzecz pojednania między wyznaniami. Papież mówi również o roli zakonów i zgromadzeń zakonnych. Podkreśla, że ich charyzmat i świadectwo życia konsekrowanego są szczególnie cenne w obliczu wyzwań końca czasów. Zachęca zakonników i zakonnice do wierności swojemu powołaniu. W kontekście czasów ostatecznych Franciszek zwraca uwagę na potrzebę przebaczenia i pojednania. Podkreśla, że zdolność do przebaczania jest znakiem dojrzałej wiary i przygotowaniem na spotkanie z miłosiernym Bogiem. Papież kończy tę część swojego orędzia, przypominając o potrzebie radości i optymizmu w życiu chrześcijańskim. Podkreśla, że nawet w obliczu trudności wierni powinni być świadkami nadziei i radości płynącej z wiary w zmartwychwstałego Chrystusa. W dalszej części swojego przesłania papież Franciszek koncentruje się na roli Kościoła w świecie współczesnym, szczególnie w kontekście zbliżających się czasów ostatecznych. Podkreśla, że Kościół musi być beacon nadziei i światłem prowadzącym ludzkość ku Bogu. Franciszek zwraca uwagę na potrzebę ewangelizacji w nowych formach. Zachęca katolików do kreatywnego wykorzystywania mediów i technologii w głoszeniu dobrej nowiny. Papież podkreśla, że orędzie Chrystusa musi dotrzeć do wszystkich, zwłaszcza do młodych i zagubionych. W obliczu wyzwań końca czasów głowa Kościoła mówi o znaczeniu modlitwy. Franciszek zachęca do pogłębiania życia modlitewnego, zarówno indywidualnego, jak i wspólnotowego. Podkreśla, że modlitwa jest źródłem siły i rozeznania w trudnych momentach. Papież porusza temat sprawiedliwości społecznej jako integralnej części misji Kościoła.
Wzywa katolików do aktywnego zaangażowania w walkę z ubóstwem, nierównościami i wszelkimi formami wykluczenia. Franciszek podkreśla, że troska o najsłabszych jest znakiem autentycznej wiary. W kontekście czasów ostatecznych Franciszek mówi o potrzebie duchowego rozeznania. Zachęca wiernych do uważnego obserwowania znaków czasu i interpretowania ich w świetle Ewangelii. Papież ostrzega przed łatwowiernością i przypomina o konieczności krytycznego myślenia. Papież zwraca uwagę na rolę rodziny jako domowego kościoła. Podkreśla, że silne, oparte na wierze rodziny są fundamentem zdrowego społeczeństwa i kościoła. Franciszek zachęca do pielęgnowania więzi rodzinnych i wychowywania dzieci w duchu wiary. W swoim orędziu Franciszek porusza temat odpowiedzialności za stworzenie. Przypomina, że troska o środowisko jest obowiązkiem moralnym każdego katolika. Papież wzywa do ekologicznego nawrócenia i zmiany stylu życia na bardziej zrównoważony. Papież mówi także o znaczeniu kultury i sztuki w życiu Kościoła. Podkreśla, że piękno może być drogą do Boga i narzędziem ewangelizacji. Franciszek zachęca artystów do tworzenia dzieł inspirowanych wiarą, które mogą poruszać serca i umysły ludzi. W kontekście czasów ostatecznych Franciszek zwraca uwagę na potrzebę czujności duchowej. Przypomina słowa Chrystusa o nieznajomości dnia ani godziny i zachęca do życia w stałej gotowości na spotkanie z Panem. Papież kończy tę część swojego orędzia, podkreślając rolę Eucharystii jako centrum życia chrześcijańskiego. Zachęca do częstego uczestnictwa we mszy świętej i adoracji Najświętszego Sakramentu jako źródła siły i odnowy w obliczu wyzwań końca czasów. W kolejnej części swojego przesłania papież Franciszek skupia się na temacie osobistej odpowiedzialności każdego katolika w obliczu czasów ostatecznych. Podkreśla, że przygotowanie na przyjście Chrystusa jest nie tylko kwestią wspólnotową, ale przede wszystkim indywidualną. Franciszek zachęca wiernych do codziennego rachunku sumienia i pracy nad sobą. Przypomina, że świętość jest powołaniem każdego chrześcijanina, niezależnie od jego stanu i pozycji społecznej. Papież podkreśla, że droga do świętości wiedzie przez małe, codzienne gesty miłości i służby. W kontekście końca czasów głowa Kościoła mówi o potrzebie odwagi i wytrwałości w wierze. Franciszek przypomina, że wierni mogą spotkać się z niezrozumieniem, a nawet prześladowaniami ze strony świata.
Zachęca do dawania świadectwa wiary nawet w trudnych okolicznościach. Papież porusza temat sakramentu pokuty i pojednania jako drogi duchowego oczyszczenia i odnowy. Podkreśla, że regularna spowiedź pomaga w zachowaniu czujności duchowej i przygotowaniu na spotkanie z Chrystusem. Franciszek zachęca do korzystania z tego sakramentu bez lęku i z ufnością w Boże miłosierdzie. Franciszek zwraca uwagę na rolę Słowa Bożego w życiu katolika. Zachęca do codziennej lektury Pisma Świętego i medytacji nad jego treścią. Papież podkreśla, że znajomość Biblii pomaga w rozeznawaniu woli Bożej i podejmowaniu właściwych decyzji w obliczu wyzwań końca czasu. W swoim orędziu papież mówi także o znaczeniu wspólnoty w życiu wiary. Przypomina, że chociaż relacja z Bogiem jest osobista, to wiara rozwija się i umacnia we wspólnocie. Franciszek zachęca do aktywnego udziału w życiu parafii i małych grup formacyjnych. Papież porusza temat apostolstwa świeckich w kontekście czasów ostatecznych. Podkreśla, że każdy ochrzczony jest powołany do głoszenia Ewangelii w swoim środowisku. Franciszek zachęca do odważnego dzielenia się wiarą w rodzinie, miejscu pracy i wśród przyjaciół. Franciszek zwraca uwagę na potrzebę rozwoju intelektualnego w kwestiach wiary. Zachęca do pogłębiania wiedzy religijnej poprzez czytanie dobrych książek, uczestnictwo w konferencjach i korzystanie z wiarygodnych źródeł informacji. Papież podkreśla, że wykształcona wiara jest bardziej odporna na wyzwania współczesności. W kontekście końca czasów głowa Kościoła mówi o potrzebie ufności w Boże prowadzenie. Franciszek przypomina, że mimo niepewności i zagrożeń wierni powinni zachować pokój serca, wynikający z zaufania Bożej opatrzności. Papież kończy tę część swojego orędzia, podkreślając rolę Maryi jako wzoru wiary i posłuszeństwa Bogu. Zachęca do naśladowania jej cnót i uciekania się do jej wstawiennictwa w trudnych chwilach. Franciszek przypomina, że Maryja jest matką Kościoła i szczególną opiekunką wiernych w czasach ostatecznych. W kolejnej części swojego przesłania papież Franciszek skupia się na temacie nadziei chrześcijańskiej w obliczu wyzwań końca czasów. Podkreśla, że nadzieja jest fundamentalną cnotą, która pozwala wiernym zachować optymizm i radość nawet w obliczu trudności. Franciszek przypomina, że chrześcijańska nadzieja nie jest naiwnym optymizmem, ale głębokim przekonaniem o ostatecznym zwycięstwie Boga nad złem. Zachęca katolików do pielęgnowania tej nadziei poprzez modlitwę, życie sakramentalne i dobre uczynki.
W kontekście czasów ostatecznych papież mówi o potrzebie czujności duchowej. Podkreśla, że wierni powinni być zawsze gotowi na spotkanie z Chrystusem, jednocześnie nie popadając w lęk czy obsesję na punkcie końca świata. Franciszek porusza temat odpowiedzialności za budowanie Królestwa Bożego już teraz, na ziemi. Zachęca wiernych do aktywnego zaangażowania w transformację świata zgodnie z wartościami ewangelicznymi. Papież podkreśla, że każdy dobry czyn przybliża nas do pełni czasów. Głowa Kościoła zwraca uwagę na rolę Ducha Świętego w przygotowaniu na czasy ostateczne. Franciszek zachęca do otwartości na dary i charyzmaty Ducha, które mają umacniać wiarę i pomagać w rozeznawaniu znaków czasu. Papież mówi także o znaczeniu wspólnoty Kościoła w obliczu wyzwań końca czasów. Podkreśla, że jedność i solidarność wśród wiernych są potężnym świadectwem dla świata i źródłem wzajemnego wsparcia w trudnych chwilach. Franciszek porusza temat ewangelizacji jako priorytetowego zadania w perspektywie czasów ostatecznych. Zachęca katolików do odważnego głoszenia dobrej nowiny, szczególnie tym, którzy są daleko od Boga lub zniechęceni do Kościoła. W swoim orędziu papież zwraca uwagę na potrzebę przebaczenia i pojednania. Podkreśla, że w obliczu końca czasów wierni powinni dążyć do naprawy relacji i budowania mostów między ludźmi. Franciszek przypomina, że miłosierdzie jest znakiem rozpoznawczym uczniów Chrystusa. Papież mówi również o roli cierpienia w życiu chrześcijanina. Podkreśla, że choć cierpienie nie jest celem samym w sobie, to przeżywane z wiarą może być drogą do głębszego zjednoczenia z Chrystusem i przygotowaniem na czasy ostateczne. Franciszek kończy tę część swojego przesłania, przypominając o potrzebie radości i entuzjazmu w życiu wiary. Zachęca katolików do bycia świadkami nadziei i radości płynącej z Ewangelii, nawet w obliczu trudności i niepewności związanych z końcem czasów. W ostatniej części swojego orędzia papież Franciszek koncentruje się na praktycznych wskazówkach dla katolików, jak żyć w oczekiwaniu na czasy ostateczne. Podkreśla, że ta perspektywa powinna motywować do głębszego życia wiarą, a nie wywoływać strach czy paraliż. Franciszek zachęca wiernych do regularnej praktyki modlitwy i medytacji. Podkreśla, że codzienne spotkanie z Bogiem w ciszy serca jest kluczowe dla zachowania duchowej czujności. Papież sugeruje, aby każdy znalazł własny rytm modlitwy, który pomoże mu trwać w bliskości z Bogiem.
W kontekście końca czasów głowa Kościoła mówi o potrzebie formacji sumienia. Zachęca katolików do regularnego rachunku sumienia i korzystania z sakramentu pokuty. Franciszek podkreśla, że czyste sumienie jest najlepszym przygotowaniem na spotkanie z Chrystusem. Papież porusza temat służby bliźnim jako konkretnego wyrazu miłości chrześcijańskiej. Zachęca do zaangażowania w wolontariat i dzieła miłosierdzia. Franciszek przypomina, że w obliczu sądu ostatecznego będziemy rozliczani z miłości, jaką okazaliśmy potrzebującym. Franciszek zwraca uwagę na znaczenie wspólnoty w życiu wiary. Podkreśla, że uczestnictwo w życiu parafii, grupach modlitewnych czy ruchach kościelnych pomaga w umacnianiu wiary i wzajemnym wspieraniu się w drodze do świętości. W swoim orędziu papież mówi także o potrzebie ciągłego nawracania się. Przypomina, że życie chrześcijańskie jest procesem nieustannego wzrostu i przemiany. Franciszek zachęca do otwartości na działanie łaski Bożej i gotowości do zmiany tego, co w naszym życiu nie jest zgodne z Ewangelią. Papież porusza temat odpowiedzialności za stworzenie w perspektywie czasów ostatecznych. Zachęca do ekologicznego stylu życia i troski o środowisko naturalne. Franciszek podkreśla, że szacunek dla dzieła stworzenia jest formą uwielbienia Stwórcy. Franciszek zwraca uwagę na rolę rodziny w przygotowaniu na czasy ostateczne. Zachęca do budowania silnych, opartych na wierze relacji rodzinnych. Papież podkreśla, że rodzina jest pierwszą szkołą miłości i wiary, która kształtuje przyszłość Kościoła i świata. W kontekście końca czasów głowa Kościoła mówi o potrzebie świadectwa wiary w codziennym życiu. Zachęca katolików do odważnego wyznawania swojej wiary w miejscu pracy, szkole czy w relacjach społecznych. Franciszek przypomina, że autentyczne świadectwo życia jest najskuteczniejszą formą ewangelizacji. Papież kończy swoje orędzie, wzywając wiernych do ufności i nadziei. Przypomina, że Bóg jest Panem historii i że ostateczne zwycięstwo należy do Niego. Franciszek zachęca katolików do życia w radosnym oczekiwaniu na powrót Chrystusa, będąc jednocześnie aktywnymi uczestnikami w budowaniu Królestwa Bożego już tu, na ziemi. Drodzy widzowie, dziękujemy za obejrzenie tego filmu o przesłaniu papieża Franciszka dotyczącym przyszłości katolików w czasach ostatecznych. Jeśli znaleźliście te informacje wartościowymi, zachęcamy do dalszego zgłębiania tematu.
Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami o wierze, Kościele i duchowości. Kliknijcie dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych treściach. Jeśli macie pytania lub przemyślenia dotyczące tego tematu, zostawcie je w komentarzach poniżej. Chętnie podejmiemy dyskusję i odpowiemy na wasze wątpliwości. Zapraszamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej, gdzie znajdziecie więcej materiałów, artykułów i zasobów związanych z nauczaniem Kościoła i papieża Franciszka. Pamiętajcie, że wasza wiara i świadectwo są ważne. Dzielcie się tym filmem z rodziną i przyjaciółmi, aby szerzyć nadzieję i mądrość płynącą z przesłania Ojca Świętego. Dziękujemy za waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Niech Bóg wam błogosławi i prowadzi was w tych ważnych czasach. Do widzenia.